Hejo. Jak tam? To ja, Gac. Dzisiaj zaczynam serię, jakby nikt o nie prosił, nikt się jej nie spodziewał, ale pomyślałem, że nagram. Po prostu Minecraft Hardcore. Każdy zna tę grę. Ale myślę, że to no już będzie dobrze ją nagrać. <clears throat> A więc co ja chciałem zrobić? Na początku chciałem działać. Jeśli jesteście nowi w trybie hardcore na Minecrafcie, to pamiętajcie. Działa to tak. <coughs> Działa to tak, że to jest taki sam jak tryb trudny, ale możliwości cheatów są totalnie wyłączone i nie możecie nawet włączyć je w menu. I jeśli umrzecie jeden raz, umrzecie na zawsze. W sensie, jeśli umrzecie, po prostu możecie jedyne co zrobić, to obserwować świat z góry. Nie za bardzo dobra sytuacja. No ale zawsze możecie oczywiście w LAN, ale to by było cheatowanie. Także ogólnie o to chodzi w hardcore. No, są patyki. Dobra, co ja muszę zrobić? No to miecz, kilof. Jak się robi patyki, tak? Dobra, jeszcze trochę włożę. A. No dobra. No to mogę pojechać nawet na maksa. Bo teraz potrzebuję więcej drewna. Cześć krowo. Tak. O. Okej. Mam surowinę. Jak się zmienia tekstura? Właściwie to trochę bezsensownie to zrobiłem, bo naprawdę mogłem poczekać, bo to by mi odnowiło jeszcze więcej tych hunger barów. Ale cóż, czasami po prostu lepiej poczekać. No i ścinam sobie drewno i ścinam. Ile filmu? No i powiem, muszę sobie teraz zrobić kill off. Już inaczej sobie nie wyobrażam. Siekiera też się przyda. No, łopata. Motyka. Nie, że motykę jeszcze craftować jakby. Czy ja będę zbierał plony? Chyba nie. Patyki.
No to teraz na wyższy poziom zajdę. Wiem, gdzie zamieszkam. W tej górze może zamieszkam, bo mieszkanie w górze to już jest luksus, bo wystarczy, że wykopiesz trochę przestrzeni i już masz gotowy dom. Także to jest dobry pomysł. Let's go. Let's go. Oh yeah. Okej. Kopiemy sobie górę. Halo? O, dziękuję. No, świetnie. Oj, kiedy mnie kończy. Okej. Dobra. Okej. Jeszcze zrobię screenshota na miniaturę, może mi się przyda. Kiedy mnie kończy, o nie. Oh no. <laughs> Co ja w ogóle wykrysowałem tą łopatę? Znaczy, łopata nawet jest dobra, ale w niektórych sytuacjach. Za bardzo takiej nie używam, aczkolwiek jest przydatna czasami. Czasami. Okej. Zamuruję cobblestone'em. A, no tak, jeszcze ja to może. Oh no. Dobra, to już wiem, od czego zacząć. Nie, to muszę zrobić jakiś schodek. Po co parkoura mam robić? No tak, kamienny kilo. Mi się przyda na pewno. No i co miałem? A, jeszcze miałem zrobić drzwi.
O, są drzwi. Drzwi. Czemu się kraftuje trzy drzwi, zamiast po prostu dwóch kraftować albo jednego, a dlaczego tak od razu trzy? Po co mi trzy drzwi? Nie jestem jeden albo dwa, jakby po co mi trzy drzwi w ogóle? To jest takie trochę bezsensowne. Dobra tabliczka. W ogóle dlaczego to jest dodatkowe tabliczki $3? Dobra, tu. Okej, to jest. Witamy. Witamy. W rezydencji. Oj, to mi się rzeczy Gaca. A, co ja piszę? Gaca. No i tyle. Okej. Barwnik nie jest mi niepotrzebny, chyba żebym sobie chciała zabarwić łóżko. Ale po co? Dobra, czas znaleźć owce, no bo łóżko chyba to się jeszcze noc nie zrobiła. Przydałoby się kamienną. Dobra, na razie tą już wykorzystam tą. Ech, tą. Skrzynkę też będę musiał zrobić. No ile wełny? Jedna i jedna brązowa. Dzięki, owco. Chociaż trzeba chyba trzy wełny. Tak, trzy wełny i trzy drewna na łóżko. Okej. Okej. Ruszę się. O! No, dlaczego bez skryta? No. No. Mam... No nie mam wystarczająco, jeszcze drewno muszę. O nie. Coś gdzieś. A, no tak, piec jeszcze przydało. To jest też plan. Tam jest rezydencja Gaca. Okej, let's go. <laughs> Wow, ale cave. Może go zajdę, ale na razie nie na tym etapie. Elo, kurczak. Co to być? No tak, drewno. Muszę śpieszyć, chociaż właściwie to tylko jedną taką maciupinkę. I już, tak? Nie wiem, czy już. Trzeba szybko do rezydencji Gaca. Pochodnie jeszcze będzie trzeba zrobić. Albo okna. Albo okna. Tak, tego białe łóżko. Jest! Tak, dobra. Pierwsza noc przespana. Yeah, boy. I słodkich snów. Jeśli widzicie ten pasek na dole, to sorry, ale inaczej nie mogę wynagrywać, serio. Nie mogę nagrywać inaczej. Au. Ej, muszę regenerację? Co? To nic nie zmieniałem. Nie, na hardcore chyba się nie regeneracji, tylko na peacefulu. To jest na trudnym difficulty. No i nieważne. Jak jest, to jest, jak nie ma, to nie ma. No pokorfimy nawet. No skrzynka jeszcze by się przydało. Na skrzynkę nie mam. Tak jak na razie te rzeczy. Albo już teraz mogę ruszyć. To nie siekiera. A no tak, nie wiem. Miałem sobie jeszcze ten. Gdzieś zrobić kamienny miecz. To by się przydało. No i to chyba tyle. Wystarczy. Okej. No to jedziemy. O, mam już. <laughs> Zapomniałem. No tak, muszę zrobić. Jest skrzynka. Skrzynka. Nie. Halo? O, nie. O, łopatą? A, tu jesteś. Już się bałem. No tu skrzynka.
Kurczaka. Jeszcze tą baraninę usmażę. Nie no, świetnie. Świetnie mi się wiedzie. 12 minut. Dobra. Spróbujemy. Że, nie, myślę, że wystarczy. Cześć i pa! No i w ogóle.